W początku marca zdecydowano w dowództwie twierdzy, ale pod silnym naciskiem Gauleitera Hankego, że trzeba zbudować w przestrzeni miejskiej zapasowe lotnisko. Padło na w miarę nową, ale reprezentacyjną ulicę w centrum Wrocławia, ulicę nazywaną wówczas Kaiserstrasse, leżącą między dwoma mostami na Odrze. No i z całą bezwzględnością przystąpiono do budowy tego pasa lotniczego. Nazywali to Niemcy lotnisko śródmiejskie.
No rozumiem, że trzeba było wyburzać ciągi kamienic, tak, które tam stały, czy innych budynków.
No bardziej innych budynków, ale trzeba było wyburzać, trzeba było skierować tam do pracy wspomnianych już cywilów, których no narażano tym samym na śmierć i zagładę, no bo Rosjanie przecież widzieli z powietrza, co się dzieje, kierowali tam ogień swojej artylerii, bombardowali ten powstający pas lotniczy, bo to nie należało tylko wyburzyć, jeszcze dymiące gruzy należało zebrać, to co niepotrzebne wywieźć stamtąd, a resztę wyrównać tak, żeby to, co powstanie z grubsza chociaż przypominało pas startowy dla samolotów. Tą pracę wykonano, to też trzeba powiedzieć, że udało się Niemcom otworzyć to lotnisko, jeśli tak można powiedzieć. Lądowały i startowały samoloty z tego lotniska śródmiejskiego. E, oczywiście tam był kłopot. E, to lotnisko miało tą nawierzchnię nieustabilizowaną. E, zdarzało się w związku z tym dość często, że te samoloty kapotowały po prostu. Samoloty i szybowce zwłaszcza, bo tam właśnie lądowały też szybowce. Natomiast dla takich samolotów jak ten łącznikowy Storch, to oczywiście było aż nadmiar miejsca. Niemcy jednak traktowali to lotnisko bardziej jako zrzutowisko zasobników, a nie pas do lądowania. Lądowały właśnie małe awionetki, które zabierały na przykład pilotów szybowców albo kurierów, startując z powrotem. Natomiast w większości wypadków spadały tam po prostu zasobniki zaopatrzeniowe, standardowe niemieckie, które zresztą mogły i myśliwce niemieckiej, Messerschmitty sto dziewięć na przykład przenosić.